Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, byłem wielokrotnie proszony o to, żeby, skoro już się ileś tam razy wypowiedziałem w temacie jednego z moich ulubionych serialów na Szkolnej siedemnaście, wypowiadałem wiele razy, to żeby wypowiedzieć się jeszcze raz na temat mistycznej przemiany pana Meksykano, czyli pana Jarka A. Borodo. I powiem Państwu, że dzisiaj też byłem przy tej diecie bombaskiej um, o to zapytany i postanowiłem, że nagram coś na szybko. Aczkolwiek powiem, że przychodzi mi to z dużym trudem, dlatego że ogólnie nie lubię na ludzi źle mówić. I uważam, że w każdym człowieku tkwi gdzieś jakiś potencjał, nawet jak jest ostatnio łajzą, tylko często ludzie no, nigdy po ten potencjał nie sięgają. I ogólnie no, nie lubię mówić źle na innych ludzi, natomiast no, postaram się to jakoś zrównoważyć. No więc co mogę Państwu powiedzieć o wielkiej przemianie Meksykano? Przede wszystkim zacznijmy od tego, że nie wierzę w żadną jego przemianę. To, że przestał pić, jeśli przestał pić i jeśli faktycznie nie bierze jakichś narkotyków pobudzających. Ja mu życzę z całego serca powodzenia, żeby on przestał pić alkohol, ale powiem Państwu, że całe, no może nie całe życie, ale przez co najmniej kilkanaście lat pracowałem z ludźmi, którzy próbowali zmieniać jakieś swoje tam zwyczaje, nałogi, nawyki, wzorce reakcji, tak? Bo to nie chodzi tylko o nałogi, o niektóre zachowania. Sam też wiem po sobie, rzuciłem palenie, nie piję alkoholu ponad sześć miesięcy i aktualnie walczę z nawykiem jedzenia słodkości i przegrywam, biorę batę od wielu, wielu lat z tym nawykiem. No kilka bitew wygrałem, wiadomo, że schudłem tam kiedyś dwadzieścia kilogramów i, a, i to potem poszło znowu i to tak jest od lat, ale w końcu wygram z tym. Natomiast powiem Państwu, że zmiany, zwłaszcza u starszego człowieka, jeśli nie zostały poprzedzone jakąś dużą traumą, to ja po prostu w takie zmiany nie za bardzo wierzę. One się owszem zdarzają, ale są, są po prostu rzadkie. I ja to widzę tak, być może mylnie, może się Państwo ze mną nie zgodzą i wiele razy się pomyliłem, więc i w tym wypadku mogę się pomylić. Jeśli widzę człowieka poważnego, człowieka, który no poważnie podchodzi do życia, do swojego zdrowia, ogólnie do swojego słowa, do jakiejś kwestii godności, To jestem w stanie uwierzyć, że taki człowiek no, wskutek pewnych przemyśleń podjął jakieś pewne kroki, żeby sobie z czymś poradzić, z jakimś zmianą zachowania, no, ze zmianą nawyku. Natomiast u Meksykana jest taka sprawa, że no, ten człowiek jest nazywany Toadim nie bez powodu, tak? Jego zachowanie było tak często obrzydliwe. Wiecie Państwo, no ja nigdy nie miałem ciągów alkoholowych, no ale powiedzmy, że tam jakby tak, no nie odmawiałem kielicha. Raczej o piwo chodziło i, i po prostu niektórzy ludzie po alkoholu zawsze się zachowują godnie, a niektórzy dostają małpiego rozumu, a niektórzy nie mają godności osobistej bez alkoholu i po alkoholu. Nie będę mówił, do jakiej grupy zaliczam pana Mexicano, natomiast mi się wydaje, że to, co ten człowiek sobą reprezentuje, to jest taki typ osobowości, że on prędzej czy później pójdzie w tango i daj Panie dobry Boże, żebym się mylił, życzę mu, żeby całkowicie wyzdrowiał od alkoholizmu, bo to jest straszna choroba, ale ja po prostu w tę przemianę nie wierzę. Przede wszystkim nie wierzę w to, że on nie będzie pił, aczkolwiek mu tego z całego serca życzę, żeby nie pił alkoholu, żeby sobie jakoś poukładał życie. Natomiast nie uważam, żeby osoba jego pokroju mogła być w stanie przeprowadzić bardzo poważną, długotrwałą zmianę. I powiem Państwu, że będę się bardzo cieszył, jeśli się pomylę i chciałbym się pomylić, ale takie są moje na ten czas doświadczenia w pracy z ludźmi. Przypomnę Państwu tak w dużym skrócie, dlaczego uważam, że ten człowiek nie jest do końca poważny i dlaczego ten człowiek, no, no, no nie uważam go jakby za człowieka z jakąś taką, no wiecie, no są ludzie przegrani, są ludzie po bankructwach, są ludzie naprawdę tak napierdalani przez życie, że to się w pale nie mieści, ale oni zachowują jakąś godność. I takiego człowieka się szanuje. Niestety zachowania, przynajmniej te, które ja widziałem pana Meksiko, no to są takie, że się tego człowieka po prostu nie szanuje. E, powiem Państwu, nawet sobie napisałem w notatniku, żebym nie zapomniał, mam słabą pamięć, kilka rzeczy. Jego grzechem największym, e, który pokazuje jego osobowość tak naprawdę, to jest brak reakcji na to, gdy z panem prezydentem rąbał drewno za dwa złote, czy tam za dwa piwa. Ale przytrzymywał mu drewno, gdy pan prezydent je, no tą piłą spalinową, jak to było? Kurde, nie, nie mogę znaleźć słowa. Ciął, o właśnie, ciął drzewo. Widział, musiał widzieć Nera zagłodzonego psa. On później mówił, że co miał zrobić. No to było bardzo proste. Mógł wystąpić na swoim kanale i powiedzieć: ludzie, ratujmy Nera, bo Nero jest głodny. Nero jest głodny, Nero jest zagłodzony, z Nera wychodzą tylko same kości. Nie zrobił tego. Dlaczego tego nie zrobił? Dlatego, że u pana prezydenta dostało dwa złote albo dwa piwa, z tego co tam mówili, może jakąś konserwę.
No i przede wszystkim potrzebował prezydenta do tego, żeby mieć oglądalność na YouTube, bo już go przestawali ludzie w sumie oglądać, tylko go lżyli. Więc jak nagrywał z prezydentem, miał większą oglądalność, a co z tego wypływa, to wpływy z reklam, które też na YouTube są raczej um, kiepskie, chociaż on miał dużo wyświetleń, więc tam parę złotych na pewno wpadło. To jest, uważam, tak naprawdę jego grzech największy, że ten człowiek pokazał, że czy pijany, czy trzeźwy, no po prostu wyraził milczącą zgodę na, na konanie psa w głodowych mękach, kiedy w, w mieszkaniu pana prezydenta było pełno psiej karmy. No to było po prostu kurestwo najgorsze. Mógł pomóc temu psu, mógł się fajnie zachować. Jestem pewien, że gdyby on zerwał wtedy współpracę z prezydentem i zrobił o tym specjalny odcinek, odzyskałby szacunek dziewięćdziesiąt procent ludzi w internecie i myślę, żeby zarobił dziesięć razy więcej niż teraz zarabia, gdyby się w ten sposób zachował. Ale jednak nagrywanie z prezydentem, żeby mieć oglądalność i dwa piwa, jakieś najtańsze żubry czy inne szczochy, były ważniejsze niż męczarnie wyjącego psa, bo podczas tych nagrań kilka oglądałem, jak cieli te drewno, pies szczekał. Widać było, że był głodny. Pan prezydent go głodził specjalnie, ponieważ widział, w jakim on jest stanie, nie pozwalał go kręcić, czyli wiedział, że pies głoduje. Jednocześnie była te, były tam puszki z jedzeniem. No to jest po prostu coś strasznego, że ten człowiek nie siedzi w pace albo w choroszczy. Dla mnie to jest niepojęte. Ja jeszcze dzisiaj nagram chyba, dzisiaj taki bombaski będzie dzień. Jeszcze o tym nagram krótki materiał. Druga rzecz. Oszukał majora na siedemset złotych. Obiecywał mu je spłacić wielokrotnie, nigdy tego nie zrobił. Kolejna rzecz, wiele razy były obietnice, jakieś oszustwa nigdy nie dopełniane, jakieś zbieranie na dziewczynę, na protezę nogi, jakieś składki, jakieś coś, to po prostu wymyślał w pijackim widzie ten gościu oszustwa, żeby tylko uzbierać pieniądze. Jeśli się mylę, to bardzo proszę mi pokazać odcinek, gdzie były dane tej pani z, z obciętymi nogami, tak, to no to może nie przeproszę, ale bo ja tego po prostu nie widziałem, chyba nikt nie widział. Bardzo dużym świństwem ze strony Meksykana było e, mówienie publicznie, że pan prezydent kopulował ze swoją nieżyjącą matką i wykorzystywał swojego chorego psychicznie, też już nieżyjącego brata. Powiem Państwu, są pewne rzeczy, których się nie porusza, na przykład się nie obraża matki czyjejś, nie obraża się ludzi nieżyjących, tak, no to jest ohydna rzecz. Sami Państwo wiedzą, że pewien pan z kanału, tam chyba, już nie pamiętam, Radio Chamiec czy Let's Play, wielokrotnie groził mojej matce gwałtem, tak, wielokrotnie wyzywał moją mamę, mojego tatę i tak dalej, razem z rechoczącymi kumplami.
Hmm. Więc jest to naprawdę najgorszy, najobrzydliwszy rodzaj nienawiści. To robią tylko ludzie, którzy są po prostu dnem. A on po prostu zaatakował po prostu prezydenta w ten sposób, ponieważ spadały wpływy z reklam, z oglądania jego gniotów, bo jak, nie wiem jak to inaczej nazwać. No i pan prezydent go ignorował i no chciał zwrócić jego uwagę, żeby wybuchła między nimi znowu wojna bobolsko-szkolna. No i faktycznie to zaprocentowało. Ale powiem państwu, żeby coś takiego zrobić, no to trzeba być trochę no kurwą taką, no bo no matkę nieżyjącą, tak powiedzieć, że ktoś matkę nieżyjącą posuwał, no to przepraszam za to słowo, że tak powiedziałem, całe te, no to jest po prostu obrzydlistwo, tak, ohydna rzecz, zresztą on był o to podejrzewany, ale nigdy mu tego nie udowodniono. A podejrzenie rzucić na kogoś to jest naprawdę bardzo łatwo. Nie zostało to udowodnione, nie wiadomo, czy to była prawda. Moim zdaniem chyba nie była to prawda, to już jest za duży kaliber. Dobrze, kolejna rzecz, która się kładzie cieniem na, na panu Jarku, to jest prawdopodobnie przekupienie pijaczka z krzaku, czyli Mario. Znaczy pijaczka to przepraszam, że go tak nazwałem, to też jest jednak człowiek z ciężką chorobą alkoholową, w bardzo ciężkiej sytuacji. Ja mu też życzę szczęścia, żeby został uzdrowiony z tej strasznej choroby alkoholowej. Natomiast prawdopodobnie go przekupił i uznali, że powiedział ten Mario, że major jest pedofilem, tak siedział za tak zwane majty, jest to kłamstwo. Major kiedyś pokazywał, za co siedział. Po prostu prawdopodobnie było to tak, że jakaś grupa dokonywała czy kradzieży, czy nie wiem jak to było. Pewnie on jako najgłupszy ze wszystkich po prostu go wsadzali, siedział za innych. Nie brał adwokata albo go nie było stać, więc wiadomo, jak sędzia widzi, że ktoś jest biedny, głupi i nie ma na adwokata, to wiadomo, można sobie statystyki podnieść. Ale to podkreślam, to są moje przypuszczenia, nie wiem jak było. On się tylko chwalił, że nie wziął adwokata. Pamiętajcie, szanowni państwo, żeby zawsze brać adwokata w jakichś sprawach, bo od razu sędzia was inaczej traktuje, jak macie adwokata. Bo po prostu no, z pewnymi wyjątkami adwokat jednak dba o wasze prawa, dobre pytania zadaje, tak, no wy możecie być w emocjach, nie wiecie o co zapytać i tak dalej. Adwokat to jest konieczna rzecz. Czyli oskarżenie go o pedofilię, był to naprawdę obrzydliwy numer, żeby znowu doprowadzić do jakiejś wojny między nimi i żeby była oglądalność, czyli zniszczył opinię dwóm osobom. Znaczy oni już mają i tak zniszczoną opinię, ale on to jakby zrobił te pomówienia, oszczerstwa wobec nich, po to, żeby mieć tam, nie wiem, sto złotych więcej miesięcznie z reklam na YouTube, czy może i mniej.
Kolejna rzecz, która u Meksykana naprawdę mnie oburzyła, jego zachowanie w szpitalu, tak, pijacki rechot, miał wenflon w żyłę wpięty, wyjął ten wenflon, krew wyleciała z żyły, e, Meksykano był nieubezpieczony, słuchajcie, oni go tam wzięli do szpitala, czy go tam policja przywiozła, zamknęli go w jakiejś komórce z jakimiś, pewnie w pomieszczeniu gospodarczym, pomogli mu, dali mu kroplówkę, to wszystko za darmo. A ten wsiór, bo inaczej tego nie można nazwać, po prostu zachlapał im wszystko krwią. Ja coś Państwu powiem, tam w szpitalach pracują panie pielęgniarki czy panowie pielęgniarze, oni dostają w szpitalach, się zarabia naprawdę ochłapy. Siedzi się w smrodzie gówna, moczu, wymiotów, jakichś wydzielin z ciała, umierających na raka ludzi, wszystko za jakieś naprawdę grosze nędzne. Ci ludzie tam naprawdę są pomiatani często przez lekarzy, przez obsługę em, szpitala, oni się zajmują najgorszymi rzeczami. Ja Państwu powiem, że gdybym nabrudził w szpitalu, zresztą byłem kiedyś, gdy byłem w szpitalu po badania tutaj, gdzie, gdzie jestem na Podkarpaciu i po prostu wyszorowałem kibel po sobie. Wiecie Państwo dlaczego? Dlatego, żeby ta pani, która po mnie przyjdzie, żeby nie musiała sprzątać, nawet po kimś wyszorowałem. Właśnie kurwa z takiego szacunku, żeby ta kobieta stara nie musiała się schylać, żeby chociaż raz w życiu pomyślała, że ktoś pomyślał za nią. Znaczy nie pomyślał za nią, tylko ktoś o nią zadbał. Bo to jest bardzo ciężka praca, nędzna praca, mało szanowana praca, a pielęgniarki, panie pielęgniarki są przecież często aniołami, które wyjmują nam kał spod dupy, jak ktoś jest leżący, podłącza, podłączają cewnik, to są to jest święte często osoby i należy im się szacunek. A to bydle po prostu zapryskało krwią, pewnie też moczem pokój jak jakieś zwierzę i sobie czy z tego szpitala wyszło czy coś i sobie rechotało. Wiecie, no nie wypada. Czterdziestoparoletni mężczyzna na utrzymaniu matki, nie mający kibla, nie umiejący budowlaniec, nie, nie umiejący zrobić toalety w domu, który nie szanuje pracy pań, które ciężko pracują, dalają, bardzo ciężko harują, żeby mieć kawałek chleba. No ludzie, no to po prostu nie wypada. Miejmy trochę szacunku dla tych ludzi, którzy sprzątają, po prostu zawsze miłe słowo i tak dalej. Ja to jak widzę kogoś, jak się ktoś czy na jakąś sprzedawczynię wydrze, czy coś, ja bym rękami bym kurwa zadusił takiego chuja jebanego. Przecież to są ludzie, którzy ciężko pracują, może tam syn w domu, córka czy coś i taka kobieta czy chłopak jakiś stara się zarobić parę groszy, żeby nie być obciążeniem dla budżetu państwa i przychodzi takie zwierzę i ludziom ciężko pracującym krew, mocz i inne jakieś płyny zostawia. No to jest po prostu, no ohyda po prostu, no. Kolejną rzeczą, którą u niego zauważyłem, zupełny brak wstydu. On się nie wstydzi kamerować ludzi, chodzić, gadać. Ja bym po prostu umarł z żenady. Ja po prostu jak widziałem, jak on coś mamrocze na, nawalony w pociągu przy ludziach, ja nie byłem w stanie tego oglądać.
Każdy normalny człowiek z neuronami lustrzanymi, czyli lustrzanymi, czyli z empatią, chociaż podobno te neurony lustrzane to obalili już tę teorię, no po prostu czuł takie zażenowanie, że jakieś teksty do kobiet, jak chodzą, kamerowanie, no to po prostu jest totalna żenada. Kolejnym zachowaniem na lajtach to jest krzyczenie do matki. Ja sobie zdaję sprawę, że ta matka mu robi awantury i tak dalej, bo zamiast mieć wsparcie na stare lata, to ma syna alkoholika, który jest w necie pośmiewiskiem. Ale nawet jeśli tak, to powinien się powstrzymać i słuchajcie, obrażają jego matkę publicznie na, na tym coś tam krzycząc, a on się tylko rechocze i śmieje i mówi, o nie obrażajcie mojej matuli. Natychmiast każdy powinien być taki donate, czy tam się spację naciska, czy coś takiego i po prostu to jest urywane. Nie powinien pozwalać i powinien nauczyć, wytresować ludzi, którzy go oglądają, wytresować jak psy, że nie wolno obrażać jego matki. A on sobie słucha, jak ktoś obraża jego matkę. No słuchajcie, dla mnie to jest niepojęte. Może się na przykład nie lubić z matką, ja to rozumiem, że są ludzie, którzy mają żal do matki, mają różne, są rodzinne sprawy, ale jak jest matka taka obrażana, to on powinien stanąć za matką murem, bo to jest jego matka, to jest jego team. To jest jego grupa, to jest jego najbliższa osoba. Jak on trafi do szpitala, żaden Mario czy inny z krzaków do niego nie przyjdzie, tylko ta matka biedna do niego przyjdzie, bo to takie jest, matka zawsze idzie do najbardziej chorego syna. Także na stare lata jego matka ma po prostu takie utrapienie z nim i on nie powinien na to pozwalać. Jeszcze jakiś taki obleśny był alkoholowy uśmiech, jak obrażali jego matkę. Dla mnie to jest nie do pomyślenia. Akurat moja matka, jak byłem młody i ciężko chorowałem, przynosiła mi jedzenie przez dwa trzy lata. No ale potem zacząłem dobrze zarabiać, bo zaczęły się moje książki sprzedawać, no to rodzice moi mają to, na co mnie stać wszystko. Telewizory kupione, komputer, samochód im kupiłem, mniejszy remont, tak kilkaset złotych dostają, płacam im mieszkanie, no co mają, no teraz to już, teraz już z oszczędności jadę, bo już nawet tyle nie zarobię, ale, ale źle nie mają. Więc dla mnie jest niepojęte to, jak on mógł się zachować. Kolejną cechą Meksykana jest to, że to jest człowiek bez odpowiedzialności. No na przykład jest w jakichś miastach czy coś, no ciągle go biorą na te izby, jakieś mandaty dostaje, a potem zdziwienie, że mu ściągają kasę z konta. Szanowni Państwo, on jest w ogóle nieodpowiedzialny. Gdyby mnie naliczyli za izbę, to bym starał się nie chodzić pijany po mieście, albo bym jakoś to tak ogarniał, żeby po prostu do tego nie dopuścić. A on ma to, po prostu ma na to, krótko mówiąc, wyjebane, bo i tak robi jakieś zrzutki na to i tak dalej, i tak dalej. Czyli to jest człowiek nieodpowiedzialny.
I gdy teraz mi ktoś mówi, że taki gościu się zmienił, no to ja się mogę tylko zaśmiać. Może przestał pić, ja mu życzę jak najbardziej powodzenia, ale osobiście w to nie wierzę. Po prostu w to nie wierzę. My jako widzowie czegoś nie wiemy. Tam jest jakaś tajemnica, my czegoś nie wiemy, albo po prostu kiedyś wróci do nałogu. Podkreślam, bardzo chcę się mylić. I będę bardzo się cieszył, jeśli on nie będzie pił, bo trzeba sobie powiedzieć, że ma też parę pozytywnych cech. No na przykład ten brak wstydu dla mnie jest żenujący, ale wielu ludzi no, lubi oglądać takich śmiałych ludzi, którzy nie boją się zadawać pytań, którzy gdzieś tam wchodzą w jakieś miejsca. Jest bardzo odporny na hejt. Ja to widziałem, setki ludzi go lżyło. To tak jak mnie lżyli fani Awięca po jego tam materiałach na mój temat. Ale u mnie to były takie fale, tak, no polżyli mnie, powyzywali tam przez tydzień, potem znowu coś tam przez parę dni i to mijało. U Meksykana to było cały czas i on się dalej uśmiechał, mówił. Także ja myślę, że on ma trochę dobrych cech takich, które ułatwiają jakieś tam występowanie. Natomiast znowu trzeba powiedzieć, że no nie ma pomysłów za bardzo, tak, no nie ma pomysłów. Teraz jak jest trzeźwy, no to powiem Państwu, że po co go w sumie <laughs> oglądać, tak? No, no co tam ciekawego, no pozdrowienia moim zdaniem w większości fałszywe, tak, no jest sławny, bo jest sławny. Ja mu życzę jak najlepiej, niech mu się uda. Natomiast nie wierzę w jego przemianę i jeśli to jest przemiana, to tylko i wyłącznie taka, że przestał chlać. Natomiast nie wierzę w to, że człowiek, który się w taki sposób zachowywał, robił takie naprawdę chujowe rzeczy dla paru groszy, a przede wszystkim nie reagował na nieszczęście psa, co jest dla mnie zbrodnią największą, to, że taki człowiek jakąkolwiek zmianę miał moralną czy psychiczną, po prostu przestał pić i moim zdaniem do tego wróci wcześniej czy później. I z całego serca życzę mu, żeby już nigdy nie wrócił do alkoholu, ani do papierosów, bo to też okropny nałóg. Paliłem kilkanaście lat, nie palę kilkanaście lat, więc to jest fantastyczne życie po rzuceniu palenia. Zresztą robię teraz takie nagranie, które będzie ułatwiało rzucenie palenia. dziesięć dwanaście minut dziennie słuchania i powolutku tam się będzie w podświadomości międliło wszystko ku zmianie na lepsze. Dlatego reasumując, nie wierzę w jego zmianę alkoholową. Ona może jest, może nie ma, może coś tam innego jest zamiast tego alkoholu. Natomiast uważam, że wróci kiedyś do tego. Natomiast o zmianie psychicznej, moralnej nie ma absolutnie żadnej mowy. On nie przeprosił za żadną rzecz, którą zrobił. Nie pokajał się z tym Nero, powiedział, że co on miał zrobić. Miał wiele możliwości. Możliwość nagrywania z prezydentem i dwa browary przeważyły o męczarniach głodowych psa, kiedy tam było pełno jedzenia. Dzisiaj będzie też audycja, jeszcze wrócimy do, do Nero i do pana prezydenta. Więc dzisiaj będą takie trzy audycje z Uniwersum Szkolnej siedemnaście. Dziękuję za wysłuchanie. To taka będzie sobota ze Szkolną siedemnaście. Pozdrawiam Państwa serdecznie, życzę miłego dnia. Pozdrawiam, cześć, trzymajcie się.